A my idziemy, słuchajcie, kupić teraz ciuchy do chłopaków.
You might not be able to.
Jak I didn't? Chcesz jeszcze więcej? To jeszcze więcej ci.
No, it's good. It's good. It's good. It's good.
Poczekaj, niech tylko zobaczę, jak leży. O właśnie, jak się wypakuje, to będzie ten. On mówi, po pierwsze, to dobrze ci zrobi na ćwiczenie, a po drugie, to jest moje dziecko czy twoje dziecko? <sighs> Ale się zmachałam jej, zobaczcie. Zobaczcie, ile jeszcze z całej góry. Następny cały bin. Elo, elo, ja mam na imię Kasia i witam Cię na moim kanale. Razem z moją rodzinką mieszkam pod Chicago. Jeśli interesuje Cię tematyka USA, zostań z nami dłużej i wciśnij subskrypcję, żeby być na bieżąco. No to co? Lecimy! A my idziemy, słuchajcie, kupić teraz ciuchy do chłopaków,
You might not be able to. They're Halloween for the
bo Dawid do szkoły średniej za 2 tygodnie,
David, ready? Watch this. I can ride with one hand. Look. David.
What?
Kuba do gimnazjum, 7.
I can ride with one hand.
klasa i potrzebują parę takich, wiecie, młodzieżowych rzeczy.
Look.
Sami nawet chcieli iść, plecaki chcieli sobie kupić też, tak więc trzeba coś zakupić.
See that I clicked
Pokażę Wam na back to school, jak się przygotowujemy, co kupimy również.
Look at this, Mama.
W ramach, tak, a mów po polsku.
Ready?
Jesteś na moim wideo, to gadaj po polsku.
Okay,
Jejusiu, nie przewal się. W ramach przechadzki, chociaż jest dzisiaj strasznie duszno. Jest ponad 90 Fahrenheita, czyli jakoś 33, coś takiego. Celsjusza, czy nawet więcej. Idziemy się przejść, żeby wyjść trochę z domu. No, a wieczorkiem pójdziemy sobie na nocne pływanie, jak ja to mówię. Wieczorne pływanie, bo chłopaki lubią pływać na basenie wieczorem. Co mówicie o basenie dzisiaj?
Is Alex coming?
Alex? Tak, Alex chyba przyjdzie.
Oh, hey, David.
Tu mamy siłownię, a tam, słuchajcie, jakieś rusztowania, coś robią. Muszę zobaczyć, tam kiedyś było Babies R Us, Toys R Us. Jakiś sklep dla dzieci, też widziałam go w Polsce często. Tutaj później pobankrutował on. No i teraz coś, później zawsze co roku tam właśnie robili, też mam jedno wideo, robili właśnie takie halloweenowe, sklep się otwierał na miesiąc i halloweenowe dekoracje, stroje i różne inne.
A teraz nawet to rozbudowują. Myślę, że może nam przyjdzie właśnie jakiś taki jak Whole Foods albo Trader's Joe. To są takie z dobrą żywnością, nie za drogie sklepy. Są trochę droższe niż wiadomo Walmart czy Target, ale może właśnie coś takiego nam tu robią, bo widzę, że jak inwestują, słuchajcie, i dobudowują, to chyba jest jakaś grubsza sprawa. Może jakiś dobry inwestor, dobry sklep, który tak szybko nie padnie. Będzie tutaj. O! A my jesteśmy już tu w Rossie. Dress for less. Ubieraj się za mniej. Tak zwane. Ej, no i co? Kto pamiętał, żeby maseczki wziąć?
You don't need to wear masks.
Raz, niech zobaczę jeszcze raz.
You're not recording.
No, I'm not.
Yes, you are. Take it. It's good.
Nie, Dawid, ale ja chcę, żebyś ty zobaczył, czy jest tobie dobry.
Can you loosen it?
Ja. Czekaj. Okej, spróbuj. To jest dobre, bo tu jest...
Did you loosen it?
Tak, I loosened it.
No, you didn't.
Jak I didn't?
Oh, yeah.
Chcesz jeszcze więcej? To jeszcze więcej ci.
No, it's good. It's good. It's good. It's good.
Poczekaj, niech tylko zobaczę, jak leży. O właśnie, jak się wypakuje, to będzie ten. Nie za duży, Dawid, bo ty musisz mieć duży plecak.
Yeah, I know. It's good.
Okej, super, podoba się?
Yeah.
Chcesz go?
Mm-hmm.
Dobra. Oczywiście, zobaczcie, Nike. Oczywiście nie wypatrzyłby pan, tylko mama musiała wypatrzyć, bo tak to się nie chce patrzeć. Proszę. O, a patrz, z tej samej serii jest jeszcze taki.
No, I like this one.
O, ten jest większy. Ten jest, twój jest ten większy, ale ja myślę właśnie, że trzeba... No, ten jest podobny styl, ale nie. Tu Conversa. Bo te Adidasy to są mniejsze, dużo mniejsze. Dobra, spoko.
Here.
Włączyłeś czy wyłączyłeś? Zobaczcie, co mi Kuba wypatrzył do kamery światło. O, Dawid, a okulary? No zobacz, trudno będzie ci założyć, bo one mają to.
Yeah, what the heck's the point of that? How are these ones?
They're pretty reflective.
Yeah.
Twoje też.
I like these ones. I'll take these ones.
Pokaż, ale będziesz je nosił?
And look, they're high quality too. Whenever I go out, yeah.
These ones are pretty high quality.
A te? Widziałeś?
No, too thin.
Załóż jeszcze raz.
$20.
Poczekaj, ale a nie spadają ci? Chyba te są za szerokie, Dawid.
No, they're not. I don't think they are.
Tak, bo tu się tak patrzy, ci spadną szybko.
They don't fall off. They're like stuck.
Okej.
I want this one. I want it.
A te, Dawid, dobre? Okej, czyli te. Zobacz następne, zobacz, jakie fajne Michaela Korsa. A. Poczekaj.
I'll just go home.
No boy.
Widzicie, co się dzieje?
Back to my store.
Okay.
I'm not gonna take
Widzicie, co się dzieje, jakie tantrum, więc ja Wam pokażę, co kupiłam. Pokażę Wam, co kupiłam później, bo nie jestem w stanie. Jest trochę za bardzo wariacji. Uuu. Michaela Korsa. Słuchajcie, śmieję się, bo przed chwilą miałam konwersację z Dawidem.
Did Lexi do that?
Mówię do niego, popchaj trochę brata, bo no wiesz, no popchaj trochę brata, bo mama się męczy, tak?
Lexi's not nice. Tell Lexi not to do that. That's
On mówi, po pierwsze, to dobrze ci zrobi na ćwiczenia, a po drugie, to jest moje dziecko czy twoje dziecko? Ja mówię, a moje, ale jak ja powiedziałam, to jest twój brat, to jest twój brat, a Dawid mówi, no to jest twój brat, mój brat, ale ja o niego nie prosiłam. A ja do niego mówię, ja też o niego nie prosiłam. <laughs> Także jest ciekawie. Dzisiaj idziemy na basen, bo to jest tylko w sumie 10 minut. 10 minut pójścia na basen, a lepiej się po prostu dotlenić, chociaż jest bardzo, bardzo duszno, bardzo duszno. Ale no po prostu mówię, po obiedzie, bo obiad jest tak o 18 w Ameryce, myśmy właśnie zjedli o wpół do siódmej. Lunch tak jemy koło 12:30. Co?
the Toyota Supra.
O, Toyota, okej. No. Więc obiecałam chyba Michaelowi von Stork coś takiego. Michael, przepraszam, jak źle wymówiłam twoje imię. Jeden z obserwujących po prostu powiedział, że dobrze by było, żeby opowiedzieć o szkołach specjalnych w Ameryce. Znaczy o nauczaniu specjalnym przy temacie właśnie nauczania. I powiem Wam, że żeby przygotować, mówiłam, że to będzie gdzieś w najbliższym filmiku, ale no niestety, żeby na to dobrze odpowiedzieć, zrobić różne research, jak to wygląda nauczanie specjalne w USA, no to muszę się do tego przygotować, bo tak szczerze mówiąc, tylko na dzień dzisiejszy wiem, że po prostu dzieci z różnymi tam upośledzeniami fizycznymi bądź też intelektualnymi traktowane są na równi i w większości chodzą do tych samych szkół jak Amerykańskie zdrowe dzieci. Wiem, że dzieci z autyzmem również normalnie chodzą do szkół takich publicznych. No a muszę właśnie tak jakby sobie ogarnąć ten temat i powiedzieć Wam dokładniej, jaki jest sposób nauczania tych dzieci. No to do tego jednak się muszę przygotować, bo no tak z przedbiegu nie chcę Wam wymyślać, jak nie wiem, tak? Więc przepraszam bardzo, ale ten temat będzie ogarnięty w najbliższym czasie, więc postaram się to jak najszybciej nakręcić.
Then they will cut it out.
A tu patrzcie, jaką mam mega torebkę, torbę taką chyba bawełnianą z Gniezna. Agnieszka, koleżanka mi dała. Dziękuję, Agnieszko, bardzo. Także bardzo miły prezent. Zabieram go wszędzie, bo tak mi się mile kojarzy. Basen jest do 21. Teraz jest za 15 dziewiąta i my wychodzimy. Nigdy, nigdy tak nie wychodzimy późno, ale dzisiaj to postanowiłam, że wyjdziemy, bo trochę później, bo naprawdę było bardzo ciepło, cieplutka woda, więc chłopcy fajnie się bawili. Jeszcze mieli sąsiada i kolegę i super. Teraz tak pięknie, bo jest duszno, pięknie tak pachną te świerki. Jak się przechodzi koło większych takich drzew, to pięknie jak w lesie. Słuchajcie, więc dzisiaj byliśmy w sklepie, tak zwane back to school, ale kupowaliśmy rzeczy. Jeszcze oczywiście dużo rzeczy nie jest kupione, nie tak po mojemu, no ale już się Dawid niecierpliwił i Kuba, że muszą robić zakupy, więc pokażę Wam parę koszulek i rzeczy, które żeśmy kupili do Dawida i Kuby. To są takie, słuchajcie, sweatpants. Akurat nie żadne firmówki i jest ok. One się wydają bardzo, bardzo szerokie, bo są szerokie, ale to jest taki typowy styl, że tu do góry są trochę szersze, ale dobrze, że mają ściągacz.
Następna rzecz, kochani. Nie lubię eleganckich spodni, ale muszą mieć jakieś do kościoła, nie mogą chodzić w sweatpants, czy tam na jakieś inne różne imprezki, więc takie spodenki do Dawida, spodnie, bardzo fajnie w nich wygląda. Tutaj te niby takie zwykłe, słuchajcie, ale fajne korsa, takie spodenki, właśnie są z serii takich miękkich, ale że są gładkie, mogą też być nawet do kościoła. Tak mi się wydaje. Fajnie w nich wygląda, tak nawet elegancko, więc to do Dawida też. Oni mają jeden i ten sam rozmiar, Dawid i Kuba, więc mi się wydaje, że będą się wymieniać. Chociaż gusta mają inne, jeżeli chodzi o koszulki. Kuba lubi właśnie takie, często takie koszulki mieć dosyć takie odważne, a Dawid z kolei lubi bardziej takie stonowane. Więc to jest do Dawida i do Kuby. Będą się wymieniać. Następna koszula, taka gładka, do Dawida. Wprawdzie ubrał i mówi, o, też z tej amerykańskiej firmy. Mówi, a nie lubię winek takich wyciętych, ale przekonałam go, bo była tania i pomyślałam sobie, że po prostu jak jemu się nie będzie podobała, to pomimo, że Kuba lubi bardziej odważne, to takie stonowane do kościoła czy gdzieś tam założy, więc na pewno wynoszą. Spodenki te są akurat do Kuby, takie zielone moro, takie właśnie, żeby nie były za bardzo eleganckie, to troszkę Kuba chciał właśnie z takimi kieszeniami, bardzo fajne. Ja im wzięłam 30, męski rozmiar, to i takim trochę w pasie odstają, no ale akurat i jedna para, i druga ma już takie paski. Tu taka typowa co Kuba, co mnie nawet zaskoczyło. Kuba sobie wybrał, ja mówię, o matko, <laughs> takie chińskie napisy. Taką sobie wybrał koszulkę, mówię, spoko. Jak chce taką, to niech bierze. Słuchajcie, plecak. Kuba nie wybrał plecaka, chociaż było naprawdę duży wybór. Oni mają bardzo ciężkie te plecaki, pomimo że mają tam te tak zwane lockersy, szafki do zamykania książek, ale często do domu przynoszą te książki, więc słuchajcie, Dawid fajny, taki odszyty, pokazywałam Wam troszeczkę tam, fajnie odszyty plecak, bardzo wygodny i bardzo duży. Ma praktycznie 3 przegródki i jest w sumie lekki jak na taki duży plecak. Z podatkiem wyszło to około 130 dolarów.
Więc na 9 rzeczy to jest mało, <laughs> bardzo mało. Te koszulki były wszystkie bardzo tanie, tu trochę droższe właśnie były te Michaela Korsa. Ten plecak był 25 dolarów plus podatek, no to wyszedł jakoś 27. No ale ogólnie wszystko inne naprawdę mega tanie. No i to by było na tyle. Hejka, hejka, naklejka, weekendowy vlog dla Was, kochani. Jedziemy u nas w parku, tak jakby, nie wiem jak to porównać, w MDK-u, takie wiecie, coś co organizuje miasto. Zawsze jest orkiestra, coś się dzieje przez weekend czasami. Jak jest Halloween, to tutaj robią też tak zwany Scarecrow Fest. No i pomyślałam sobie po prostu, że Was zabiorę na taki festyn, pokażę Wam, jak to wygląda. Ja jadę z tym panem. Chłopcy w domu nie chcieli jechać, bo wiadomo, już są starsi, no to nie <clears throat> będą jechać. Sytuacja pogodowa 82 Fahrenheita, czyli jakieś dobre 28 stopni Celsjusza, a jest już godzina prawie 19, więc pokażę Wam, jak to wygląda. Często jest muzyka country na takich festynach. Można przynieść sobie winko w kubeczku albo coś takiego oczywiście, albo jak ktoś prowadzi, to wodę. No, jakieś chipsy, snaki, krzesełko, mamy krzesełko, bądź też kocyk. I to jest zawsze naprzeciwko naszego kościoła, naszej drugiej lokacji, którą mamy w downtown St. Charles. Także zobaczycie, jak to wygląda.
Zaparkowaliśmy. Chcę Wam właśnie pokazać piękne, takie właśnie typowe Illinois domki pod Chicago. Daj rączkę, Pawełek. Jestem tylko z Pawełkiem. No chodź, idziemy do cioci. Chodź. Wam pokażę, że takie właśnie typowe domki, jak ja znam ze zdjęć jakichś babć, bo niby jakąś rodzinę, coś gdzieś ileś lat temu, gdzieś kiedyś w Teksasie mieliśmy, ale to nikt nie jest w stanie powiedzieć gdzie, co i jak. Wszystkie parkingi, ktoś by pomyślał, tu jest wszystko wolne. Nie, to są wjazdy do domów i tego nie można zastawiać. Ja się troszeczkę, ciocia jest tam, ja się troszeczkę tak jakby najechałam komuś na ten driveway cały, że aż się boję, słuchajcie, żeby mi nie wlepili mandatu po prostu. No ale do domu ten ktoś wiedzie, bo nie zastawiłam mu, tylko tak kawałek narożnika, o, tak trochę mocniej jak ten samochód. Więc idziemy z Czesławem. Daj rączkę. Idziemy do cioci?
Yeah.
Chodź. A gdzie ty byłeś dzisiaj?
Yeah.
W przedszkolu?
That's funny.
W przedszkolu byłeś, super. Tu jest, słuchajcie, kochani, Świętego Patryka szkoła i przedszkole katolickie. To jest nasza druga lokacja. Wszystkie, dosłownie wszystkie miejsca są zablokowane. Kiedyś, słuchajcie, nie lubiłam takiego stylu domów, a to jest taka typowa Ameryka mi się właśnie kojarzy. Takie najstarsze domy, te domy mają pewno ponad 100 lat. Jakby się sprawdziło adres. O, już słychać muzyka. To jest tam w tym parku. Dobra, idziemy. A daj mamy rączkę. No to jesteśmy na tym koncercie a la festynie. W tym parku te koncerty odbywają się raz w tygodniu przez całe lato. No ale co, nie będziecie mogli niestety posłuchać, jak wokalistka pięknie śpiewa, bo okazuje się, że dwa razy już próbowałam dla Was wciągnąć filmik na YouTube'a i nie pozwala mi.
No, niestety uczymy się na błędach. Wklepałam, czy można różnego rodzaju koncerty, bądź też festyny nagrywać. No i okazuje się, że nie. Niezależnie, czy to piosenkarz oryginalny, czy wokalista, który po prostu naśladuje ten utwór i śpiewa utwór kogoś innego, takie koncerty po prostu nie mogą być nagrywane. Chłopcy walczą. Kuba kosi trawę, Dawid wyrywa chwasty, bo naprawdę strasznie dużo ich tam było, także super. Bardzo mi pomogli. No, już się nie mogłam doprosić, a w takie, wiecie, gorące dni, no to mówię, nie będą mi chwastów wyrywać, dam im odpocząć. No, jest, nawet są ślady, patrzcie, takie, porządnie porobił. To już chyba wszystko mu poszło. No ładnie, dobrze. To jest, słuchajcie, mój drugi pojemnik. A dopiero przejechałam po dole. Żaden odkurzacz, ten jest Dyson, nie zbierał tyle, ile ten z tych dywanów. Patrzcie. I to jest bardzo ciężki odkurzacz. Ja na początku mi się to nie podobało, ale Tu jedną ręką chcę Wam pokazać, ale ja później to wygrzebię, żeby się tak nie kurzyło. Na końcu zawsze myję filtry. Nie, nie zawsze, co drugi raz tak myję. Bo mówię raz na miesiąc, ale ja myję co drugi raz. Ale się zmachałam jej, zobaczcie. Zobaczcie, ile jeszcze z całej góry. Następny cały bin. Skąd to tyle? To jest taki troszkę dłuższy dywan, więc może dlatego. No i tych dywanów jest sporo, ponad 200 metrów. No, tak więc cieszę się, że to skończyłam. Jeszcze tylko na mokro i później co będziemy robić? Odkurzać. A to już chyba się zabiorę później, bo muszę trochę odpocząć.
Chicago.
To Chicago.
To the big city.
Kochani, miałam Wam pokazać, gdzie to ja w nowym takie poke bowl. Poczekajcie, bo muszę zawiesić sobie kamerę. W takiej restauracji poke bowl byliśmy, ale Pawełek miał takie tantrum, czyli był tak nieznośny, że po prostu nie dał nam i jeść nic.
What color? Color. Wait. Okay.
Teraz chciał McDonalda. Chłopaki z takiej meksykańskiej restauracji sobie zamówili jedzenie, byliśmy z koleżanką, a zaraz obok było właśnie coś takiego poke bowl. W bardzo szybkim skrócie to jest taka nowa restauracja, która oferuje tylko i wyłącznie surowe ryby, tuńczyka, kraby, co jeszcze tego, krewetki, różne takie. I praktycznie robią dla Was, i to się nazywa poke bowl, i robią dla Was taką miskę i możecie sobie zbudować całą potrawę. To jest tak na zimno, ryż jest trochę ciepły i to jest tak, aby się jadło sushi. Więc można sobie ryżu dać, trochę kukurydzy, ogórka, na to właśnie tego łososia, do tego dają różne sosy i właśnie to się tak je, jakby się jadło sushi, ale dosłownie w formie takiej miseczki.
A teraz jesteśmy przy Walmarcie i odbieramy zakupy.
Hi, ma'am. Can I please have a name for your? Yes, ma'am. On the trunk? All right.
Yes, please.
Yes, I'll do that right now.
Thank you.
You're welcome.
Tak, pan wszystko załaduje.
Put that home.
Dobre fryteczki?
Yeah.
A podziel się z Dawidkiem jeszcze.
Okay. David, want it?
Dawidek, weź od niego.
I'm okay, Pa.
I'm gonna let your arm.
Bo będzie brzuszek bolał. Dawid, weź od niego trochę. Także kochani, dzisiaj wysprzątałam całą chatę.
Okay. I want it.
Nie wiem właśnie, czy będziecie mieli to w tym wideo. Pan piszczy, bo spadł mu bucik. <laughs> Kochani, więc jak widzieliście, sprzątanie mieliście w tym wideo. Ja się z Wami żegnam, już do Was to szybciutko montuję. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie filmiki. Jeżeli tak, to łapkę w górę, subskrypcję, dzielcie się dalej ze znajomymi kanałem, a ja zapraszam Was już niedługo na kolejny ekscytujący filmik. Pozdrawiam, pa!